Agnieszka Wołczenko, prezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów ze Schorzeniami Serca i Naczyń, jest naszym gościem. Dzień dobry pani.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
Poprosiłem panią o opinię, o zdanie w, w sprawach polskiej kardiologii, ponieważ mam takie wrażenie, że jesteśmy hodowani od pewnego czasu w przekonaniu, że jedynym schorzeniem, które Polakom towarzyszy, jest COVID. Tymczasem ze statystyk wynika, a też są znane od dawna, że to na serce i na choroby naczyń umieramy najczęściej. Więc chciałem panią zapytać z punktu widzenia pacjenta, ale też prezesa Stowarzyszenia Środowiskowego, jak COVID wpływa na polską kardiologię dzisiaj?
Dramatycznie. To jest jedno słowo, ale takie kluczowe. W kardiologii mamy od długiego czasu epidemię, którą nazwaliśmy epidemią dwudziestego pierwszego wieku, epidemię pacjentów z niewydolnością serca. To jest olbrzymia populacja, naprawdę olbrzymia. Powiem w ten sposób. Ta populacja obejmuje ilość około milion dwieście, nawet w tej chwili według aktualnych danych z Ministerstwa Zdrowia to jest ponad milion trzysta osiemdziesiąt bodajże tysięcy. I to jest tylko sama niewydolność serca. Natomiast jeśli chodzi o populację w ogóle pacjentów kardiologicznych całościowo, no to jest to kilka milionów osób. Jest to najliczniejsza grupa pacjentów w całym kraju. I niestety tak naprawdę jest to grupa pacjentów, która stanowi w statystykach dziesięć procent wszystkich zgonów w skali roku. Więc to mówi samo za siebie. Jeśli chodzi o pacjentów z niewydolnością serca, proszę sobie wyobrazić, że co godzinę umiera szesnaście osób chorych na niewydolność serca. Mamy w tej chwili epidemię COVID, prawda? Ale te dwie epidemie funkcjonują obok siebie bardzo równolegle, dlatego że um, niestety ci pacjenci ze schorzeniami układu krążenia są o wiele bardziej narażeni na powikłania, na jakieś dramatyczne konsekwencje właśnie zakażeniem wirusem. Przy czym tak naprawdę, mimo tego, że my staramy się oczywiście dbać o siebie, jakoś restrykcyjnie do pewnych rzeczy podchodzić, niestety nie zawsze mamy wpływ. Po pierwsze i na kontakt, są to osoby czasem bezobjawowe, w związku z powyższym mogą być potencjalnie dla nas zagrożeniem. Przy czym tak,
To oczywiste, ale chciałem panią zapytać, jak w takim razie i pani, i pani środowisko odbieracie tę rekomendację, o której wszyscy już wiemy? To nie jest nakaz, ale rekomendacja, aby jednak ograniczać zabiegi wcześniej zaplanowane. One w kardiologii są pewnie oczywistością po to, aby wspomóc system w leczeniu czy w walce z kowidem.
to znaczy tak, na pewno nie jest to naszym zdaniem jako powiedzmy organizacji, bo już rozmawialiśmy z różnymi naszymi organizacjami, które są zrzeszone w porozumieniu organizacji kardiologicznych. I tak naprawdę nasz ogląd na sytuację jest taki, zalecenie. Dobrze by było, żeby nawet takie zalecenia nie były brane aż tak bardzo do serca, bo to się bardzo różnie kształtuje w różnych ośrodkach, w różnych placówkach, w różnych regionach.
To inaczej zapytam, czy pani, czy pani widzi, czy pani środowisko widzi, że ta rekomendacja jakoś działa negatywnie na to, co się dzieje z pacjentami kardiologicznymi?
Zajęte Zdecydowanie tak. O tyle, o ile sama rekomendacja nie mówi wprost o tym, żeby wszystkie planowe zabiegi zostały zawieszone, prawda? Bo to się rozumie samo przez się, że wszystkie zabiegi ratujące życie, typu stentowanie naczyń, prawda, czyli zawały, czy jakieś pilne super sytuacje, gdzie trzeba wymienić rozrusznik, czy go skalibrować, to są takie typowo stany zagrożenia życia. I o tym rekomendacja nie mówi, natomiast to zalecenie. Natomiast mówię o tym, że należy wstrzymać bądź za, zastopować, ładnie mówiąc, planowe przyjęcia na na przykład zabiegi pomostowania naczyń aortalno-wieńcowych, czyli tak zwanych bypassów. Należy wstrzymać zabiegi.
I to się dzieje?
Tak, tak, to się dzieje. To się dzieje. Wstrzymywane są również zabiegi planowe dotyczące na przykład wszczepienia zastawek, czy tego typu rzeczy. Niestety to skutkuje per saldo tym, że rokowania takich pacjentów są o wiele gorsze. Bardzo często słyszymy, właściwie non-stop się słyszy o, o, o właśnie wstrzymywaniu tych planowych zabiegów, jeśli chodzi o onkologię i inne schorzenia. Natomiast ja jakoś nie słyszę w mediach, czy w ogóle y, y, ciężko jest znaleźć y, taki obszar, w którym by się mówiło o tym, że pacjenci kardiologiczni też na tym cierpią, bo ja nie twierdzę, że w każdym ośrodku wszyscy się stosują do, do tych zaleceń, bo mam sygnały, rozmawiałam, nawet sobie pozwoliłam na taki research u nas w kraju, obdzwaniając różne miejsca, gdzie te zabiegi są ograniczone, a gdzie są w pełni dostępne. Tutaj należy się ukłonić w stosunku do Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, którego stanowisko jest jednoznaczne, że te zabiegi nie powinny być odkładane w czasie i ostatnio nawet pan profesor Witkowski jako prezes Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego wskazywał, że my nie możemy sobie pozwolić na opóźnienia w niektórych procedurach kardiologicznych, ponieważ część z tych pacjentów zwyczajnie może nie doczekać. Jeśli nie jest przełożona operacja.
Wiem, pani prezes, ale to muszę dopytać, czy pani, czy pani rozumie taką filozofię, którą nam wyartykułowano bardzo wyraźnie i to głosem samego wicemarszałka Senatu, który mówi, że musimy zrozumieć konieczność pewnych poświęceń dla ratowania umierających na COVID. Czy pani w ogóle dopuszcza taką filozofię, czy pani ją rozumie?
Dla mnie y, osobiście jest to nie do przyjęcia. Y, nie można jakby stopniować, y, ja wiem, y, wykazywać, kto jest mniej istotny w społeczeństwie, kto jest bardziej istotny, kto ma prawo żyć, kto ma prawo, kto, kto nie ma tego prawa. Powiem tak, w kardiologii od wielu lat jest totalna stagnacja. Tak naprawdę my jako pacjenci, jako organizacje bardzo mocno staramy się zwrócić na to uwagę. Jest takie podejście, że pacjent, jest takie bardzo modne hasło, pacjent powinien być w centrum uwagi, czyli pacjent jako podmiot, a nie przedmiot. A momentami tak się czujemy i chociażby w nawiązaniu do tego, do tej wypowiedzi pana wicemarszałka, ja osobiście czuję się jak przedmiot w tym momencie. Bo co to znaczy? To znaczy, że ja w momencie zagrożenia życia mogę się nie doczekać na karetkę, mogę nie trafić do ośrodka, tak? Ponieważ no, priorytetem są non-stop tylko pacjenci covidowi. Ja absolutnie, proszę mnie dobrze zrozumieć, nie twierdzę, że to nie jest w tej chwili jedna z najważniejszych rzeczy, jaka, jaka powinna, na jakiej powinien się system koncentrować, ale nie może być tak, żeby ośrodki były zamieniane stricte tylko i wyłącznie na covidowe, bez możliwości dostępu dla pacjentów przewlekłych, pacjentów z dużymi obciążeniami, którzy i tak mają swoje życie zagrożone.
Bo perspektywa funkcjonowania pacjenta kardiologicznego to jest czasami rokowanie pięcioletnie, na przykład w niewydolności. I każda kolejna hospitalizacja powoduje to, że ten pacjent tak naprawdę to rokowanie ma coraz mniejsze. I w momencie sytuacji...
A sytuacja jest poważna, jeśli pani pozwoli, że, że, że wejdę pani w zdanie, bo ja przyjrzałem niektóre z tych statystyk i jedna jest szczególnie przerażająca.
Tak,
Połowa Polek, które umierają, to są zgony na powikłania związane z chorobami serca. Dlaczego?
tak.
Skąd się bierze ta specyfika?
Bardzo proste wytłumaczenie. Kobieta je, ma w swoim życiu wiele ról, spełnia wiele ról. Jest matką, jest babcią, jest żoną, spełnia się zawodowo, więc tych, ten obszar jakby jest bardzo dynamiczny i dajemy z siebie o wiele więcej. Przepraszam, że to tak zabrzmi, ale tych ról społecznych, takich rodzinnych jest o wiele więcej, więc bierzemy na swoje barki bardzo duże obciążenia. I czasem po prostu trudniej nam jest zwrócić uwagę na nasze dolegliwości. Zawsze je, jesteśmy w stanie wytłumaczyć je jakimiś tam innymi czynnikami, nie wiem, za moment będą święta wielkanocne, więc to są takie newralgiczne pory w roku, gdzie najwięcej zawałów notujemy wśród kobiet. To się wiąże, tak, tak, to się wiąże na przykład z tą ilością zadań, które sobie bierzemy na barki, typu sprzątanie, pranie, gotowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, oprócz codziennych obowiązków i wszelkie dolegliwości zrzucamy na kark e, chociażby właśnie tego przepracowania, przemęczenia.
Święta?
I o wiele później e, jakby reagujemy na te dolegliwości, później się zgłaszamy do lekarza, a często niestety, z przykrością to muszę powiedzieć, bywa tak, że jak kobieta trafia już powiedzmy czy na S O R, czy do lekarza i skarży się na takie czy inne dolegliwości, to y, oczywiście nie generalizuję, ale zdarzają się takie sytuacje, gdzie postrzegana jest jako hipochondryczka, bo przesadza, bo to jest nerwobóle i tak dalej.
Pani prezes, w dwa tysiące osiemnastym roku, jeszcze prowadzony przez pana ministra Szumowskiego bodaj, powstał taki specjalny, pilotażowy, co prawda, bo dwuletni plan takiej kompleksowej opieki nad osobami, które mają kłopoty z sercem i z naczyniami. Minęły dwa lata i co, co dalej? Co z tym programem? Jakie były jego, jego efekty, jakiekolwiek były w ogóle i czy myśli ktoś o tym, co dalej? No bo pilotaż się skończył.
Panie redaktorze, miałam osobiście przyjemność akurat uczestniczyć w tym spotkaniu, na którym pan minister Szumowski ogłaszał Start programu K O N S, czyli Koordynowanej Opieki nad Pacjentami z Niewydolnością Serca, to była końcówka dwa tysiące osiemnastego roku rzeczywiście. Natomiast program tak naprawdę nawet nie wystartował. Miał być dedykowany i prowadzony przez sześć ośrodków w kraju, to nie doszło do skutku. Gdyby był wprowadzony, tak jak były założenia, to przypuszczam, że pod koniec tego roku mógłby być już rozszerzony na wszystkie placówki w naszym kraju. Natomiast nic takiego się nie zadziało. W zamian za to Ministerstwo Zdrowia zafundowało nam teraz w połowie lutego pilotażowy program sieci kardiologicznej, który jest w tym momencie realizowany tylko i wyłącznie na obszarze województwa mazowieckiego. A co z pozostałymi pacjentami? Tu mamy
No, może Śląsk ma swoje bogate tradycje kardiologiczne, może z tego założenia udało się wyjść, że my sobie tu poradzimy na przykład.
tak, tak, tylko powiem szczerze, pochylaliśmy się nad właśnie tym projektem tego rozporządzenia, bo był czas na to, żeby jakby zgłosić swoje uwagi. Było to błyskawicznie, ponieważ na to mieliśmy siedem dni. Zostaliśmy niejako, ja mówię tutaj jako w imieniu, powiedzmy, organizacji pacjenckich, zostaliśmy zaskoczeni przez ministerstwo takim rozporządzeniem, ponieważ wcześniej nie było żadnych prekonsultacji. Nikt nie wziął pod uwagę ani stanowiska szerokiego grona klinicystów, ani nikt nie zaprosił, powiedzmy, tej strony społecznej do rozmów, żebyśmy my mogli w jakiś sposób wyartykułować nasze potrzeby. Mało tego, dzień wcześniej pan minister Niedzielski w trakcie spotkania w Światowym Dniu Chorego podziękował nam za przygotowanie raportu dotyczącego niewydolności serca w Polsce, który jako organizacje pacjenckie wspólnie z, z wybitnymi klinicystami e, opracowaliśmy w ubiegłym roku i przekazaliśmy naszym decydentom do e, wglądu. Stwierdził, że e, był to między innymi e, taki czynnik, który zadecydował o tym, że należy rozmawiać o kardiologii i jest to pilna potrzeba. To samo, e, takich samych słów użył pan premier Morawiecki, że kardiologia, niewydolność serca powinny być traktowane priorytetowo, ale my tego nie czujemy. My nie możemy...
Ale to inaczej, pani prezes, bo znamy wszyscy statystyki, zakładam, że decydenci też je znają, być może biorą udział nawet w opracowywaniu tych statystyk. Wiemy, jak one są dramatyczne i straszne, więc z punktu widzenia pacjenta, pani była nim całkiem niedawno jeszcze, a dziś udziela się w tym stowarzyszeniu, czy z waszego punktu widzenia problem kardiologii w Polsce jest dobrze traktowany? Czy, czy, czy pani dostrzega, że, że widzi się wagę problemu?
Powiem w ten sposób. W trakcie różnych dyskusji, debat, w których często staram, znaczy często, non-stop staramy się uczestniczyć tam, gdzie jesteśmy, że tak powiem, mile widziani. Uczestniczymy też w posiedzeniach komisji sejmowych i nie tylko. Więc w rozmowach, powiedzmy, z klinicystami, owszem, to są problemy, czy nasz punkt widzenia jako pacjentów jest doceniany, jest zauważany. Tutaj mamy bardzo duże wsparcie ze strony i krajowego konsultanta do spraw kardiologii, pana profesora Kaźmierczaka, który zawsze poświęca czas i rozmawia z nami, wysłuchuje tych naszych uwag, wniosków czy rekomendacji. To samo jest, jeśli chodzi o Polskie Towarzystwo Kardiologiczne. Tu też muszę ukłonić się panu profesorowi Witkowskiemu. Ja mówię tutaj tylko o dwóch takich kluczowych postaciach, natomiast jeśli chodzi o samo środowisko klinicystów, oczywiście doceniają wagę problemu, razem wspólnie, wspólnym głosem jakby apelujemy do decydentów, natomiast ja mam takie wrażenie, zresztą pacjenci chyba też mają takie wrażenie, że ta kardiologia jest ciągle spychana na margines. Przez ostatnie sześć, jak nie osiem lat, pacjenci kardiologiczni nie otrzymali ani jednego leku, który jest dla nich niezbędny i nie jest refundowany. Mówię tutaj o lekach, o które apelujemy od dłuższego czasu. Był jeden z leków, który niestety nie przeszedł procesu refundacyjnego z różnych powodów, nie będę w to wnikała, natomiast nasze działania były ukierunkowane na to, że były apele, były petycje, nagłaśnianie problemu, bezskutecznie. Teraz kolejny lek, który mógłby pomóc e, oszczędzić życie, czy podnieść komfort, powiedzmy, e, naszych pacjentów z niewydolnością serca, oszczędzić w budżecie zbędnie wydawane pieniądze na rehospitalizację bardzo częste z grupy flozyn. Oczywiście dostał pozytywną rekomendację komisji, natomiast niestety zaskoczył nas prezes A O T M I T u, który, no, przykro nam to stwierdzić, odrzucił tą rekomendację i refundację tego leku. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Proszę zwrócić uwagę, tutaj jest wiele grup chorób, prawda? Są różne choroby i mamy takie wrażenie, takie poczucie, że jakoś ta kardiologia jest pomijana, jakoś tak jest po prostu odkładana na bok, a my nie możemy czekać. Pacjent kardiologiczny nie może czekać. Ja tak bardzo trywialnie bym to nazwała, że jak stanie nam to, co nas napędza, czyli nasz silnik, motor, to już nie ma czego naprawiać.
Nie ma. W związku z powyższym ci pacjenci muszą być naprawdę kompleksowo zaopiekowani. My na ten moment, na dzień dzisiejszy mamy problem z diagnostyką, mamy problem z dostępem do placówek, mamy problem e, braku leków, które są dostępne w całej Europie, na świecie, które wydłużają życie tym pacjentom. To są tak banalne e, rzeczy. Jeden lek, jeden lek, o który bijemy się od kilku lat. Co prawda to są dwie różne jakby grupy lekowe, natomiast powstają nowe terapie i my nie możemy się o to doprosić. Tak per saldo, gdyby nasi decydenci podjęli pozytywne decyzje, myślę, że w perspektywie czasowej zaoszczędzilibyśmy jako państwo w budżecie, bo nie, nie wydawalibyśmy kilkudziesięciu milionów złotych na ponowne hospitalizacje, które po pierwsze wymagają czasu, wymagają zaopiekowania, a na ten moment jeszcze, tak, ale panie redaktorze, jedno zdanie tylko, na ten moment w aktualnej sytuacji, gdzie mamy taką dramatyczną sytuację, jeśli chodzi o pandemię, prawda, to tym bardziej my nie możemy sobie pozwolić na to, żebyśmy mieli dużą ilość pacjentów kardiologicznych, którzy wymagają na przykład terapii tlenem czy łóżka respiratorowego, bo takie się sytuacje zdarzają, ponieważ niewydolność ma to do siebie, że powoduje problemy z oddychaniem, więc tym bardziej powinniśmy dać pacjentom kardiologicznym takie rozwiązania, które spowodują to, że te łóżka będą wolne dla pacjentów covidowych, którzy tego będą wymagali.
No i angażują ludzi.
To jest chyba istotne.
Także może być tak, że kiedy pandemia minie, to ulegną przewartościowaniu różnego rodzaju sposoby myślenia o polskiej medycynie, także o kardiologii. Agnieszka Wołczenko, prezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów ze Schorzeniami Serca i Naczyń, była naszym gościem. Bardzo dziękuję za czas i za spotkanie.
Serdecznie dziękuję, życzę wszystkim zdrowia. Mam nadzieję, że za jakiś czas spotkamy się, bo nam będzie dane.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.